Nauczycielka pyta Jasia, co widział po drodze, gdy szedł do szkoły.
Proszę panią, widziałem ludzi, drzewa i krzyż. A co zrobiłeś przed krzyżem? Pomodliłem się. A dlaczego pomodliłeś się przed krzyżem, a nie przed drzewem? To drzewo i to drzewo. A ma pani męża? Mam. To dlaczego całuje pani męża w usta, a nie w dupę? To ciało i to ciało.
Pani nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, czy ty wierzysz w życie pozagrobowe? Nie, proszę pani, a dlaczego pani pyta? Dlatego, że przed szkołą stoi twój dziadek, na którego pogrzeb zwolniłeś się wczoraj z lekcji.
Mały Jasiu wybrał się na mecz piłki nożnej. Siedzący z boku starszy mężczyzna pyta go. Jak tu wszedłeś, chłopcze?
Miałem bilet, proszę pana.
A kto ci go kupił?
Tata.
A gdzie jest twój tata?
Szuka biletu w domu.